Cześć, witam w Osadzie Karbówko. Chciałam się z Wami podzielić naszym super przepisem, super zdrową rzeczą, jaką jest zakwas buraczany. Do zakwasu buraczanego oczywiście potrzebujemy buraki, a także i przyprawy. Są to liść laurowy, ziele angielskie, płatki czosnku i świeży albo też suszony chrzan. Do tego też jest potrzebna przygotowana woda, którą zanim zalejemy pokrojone buraki, a przyprawy ułożymy na dnie, żeby nie wypłynęły do góry, wodę musimy oczywiście osolić. Taką osoloną, przygotowaną i letniawą wodą, czy też nawet zimną już wodą, zalewamy pokrojone i ułożone w ważne, w wyparzonym słoju, czy też innym naczyniu. Buraki kroimy i szatkujemy, żebyśmy mogli później je wykorzystać w dalszy sposób, te, które będą po ukiszeniu. Takie buraki wstawiamy do ukwaszenia w ciepłym miejscu około 5 do 7 dni. Przykrywamy oczywiście ściereczką, a najlepiej jeszcze wcześniej dociążyć te buraki, żeby wszystkie przyprawy, broń Boże, nam nie wypłynęły do góry. Wypłynięcie takich przypraw odbije się to nam przede wszystkim na smaku, a także i na jakości takiego zakwasu.
Ja osobiście wszystkie warzywa, które wykorzystuję do wykonania barszczu, myję. Nie obieram ich absolutnie z żadnych skórek, ponieważ bardzo duża część witamin i składników, które są bardzo odżywcze dla naszego organizmu, znajdują się pod skórką, więc nie wywalamy tego, co w tym buraku jest dla nas tak naprawdę najcenniejsze. Do samego buraka dorzucam jeszcze pietruszkę, dorzucam seler, dorzucam por, dorzucam też jabłka, tak aby nadać fajnej, fajnej słodkości temu barszczu. Robimy to w ten sposób, że wszystkie warzywa myjemy, kroimy, wrzucamy sobie je do garnka, przesmażamy. Gdy widzimy, że fajnie barszczyk nam już warzywa do tego barszczu łapią mu powiedzmy kolor brązowy, tudzież taki karmelowy, zalewamy to wodą, zagotowujemy, damy do tego barszczu czosnek, damy majeranek, liść laurowy, ziele angielskie. Całość sobie dosmaczymy jeszcze solą, pieprzem. Na samym końcu, gdy barszcz już będziemy mieli zagotowany, dodamy nasz oczywiście zakwas z buraków. Pozwoli nam on jeszcze bardziej wydobyć aromat i smak buraka, ale też, co jest bardzo ważne, zachowamy dzięki temu ładny, buraczany kolor tego barszczu. On nam po prostu nie zrobi się brunatny. Gdy barszczyk jest już gotowy i wystudzony, cedzimy sobie go Przelewamy do jakiejś fajnej miseczki i razem będziemy dzisiaj go konsumować. Życzymy smacznego.